Skuteczność egzekwowania granicy wzrosła z trzydziestu do dziewięćdziesięciu ośmiu procent. M S Z robi swoje. Po pierwsze, skończyliśmy z przekraczaniem uprawnień i bezprawnymi naciskami na konsulów po to, żeby wydawali je osobom, które do tego nie mają prawa, które nie powinny dostać wiz. Po drugie, zwiększyliśmy ceny wiz. Polskie wizy nie powinny być na-, najtańsze w Unii Europejskiej
No i wydawane za łapówki.
i czasami wydawane za łapówki. Po drugie, skończyliśmy proceder fejkowych wiz studenckich. Wydawano wizy studentom, którzy nie mieli prawa studiować we własnym kraju, bo nie mieli tam matury. Albo wydawano wizy studenckie osobom, które nie mówiły ani po polsku, albo po, ani po angielsku. I w ogóle się nie pojawiały na polskich uczelniach, tylko od razu jechały pracować gdzieś indziej w Unii Europejskiej.
Tak.
Wyprodukowaliśmy też filmy w różnych językach w krajach zagrożenia migracyjnego, przestrzegając tych biednych ludzi przed niebezpieczeństwami, jakie czyhają wobec nich ze strony gangów przemytniczych, które próbują ich przepychać przez granicę białorusko-polską. I, i mam wrażenie, że w sumie te wszystkie działania zaczynają przynosić skutki.